Witajcie kochani, dziś chyba ostatni taki odcinek świąteczny. Przepis na szybki, pyszny piernik i nie tylko na święta. Ja Wam powiem, że my ten piernik także robimy sobie w okresie karnawałowym, także myślę, że można do niego śmiało wracać i nie tylko pamiętać na czas świąt Bożego Narodzenia. Jakich składników użyjemy do naszego piernika? 4 szklanki mąki, 1,5 szklanki cukru trzcinowego, będzie do tego cała kostka margaryny, łyżeczki, 2 łyżeczki sody, 2 łyżeczki cynamonu i 2 przyprawy do piernika. Dalej dodamy 2 szklaneczki miodu, 2 łyżeczki kakao, tu będzie ładny kolor miał wtedy pierniczek nasz, no i jajeczka. Jajek 12 sztuk, ale co i jak, ile żółtek, ile białek, to Wam za chwilę pokażę i powiem. Do tego użyjemy jeszcze wanilii, tu mamy fajną laskę wanilii, obierzemy ładnie. No i oczywiście zestaw bakali. Rodzynki sułtańskie, figi, daktyle słodziutkie, no i orzechy. Tu mamy taki miks, orzechy włoskie, laskowe i migdały. Dalej dwie śmietanki, które pójdą nam do naszej masy piernikowej. Jedną śmietankę wykorzystamy w połączeniu z gorzką czekoladą i powstanie pyszna polewa. Posypiemy ją wtedy takimi migdałami. No, może je sprażymy, będzie też smaczniej. Trzecia szklanka, zaraz będę przesiewać. Myślę, że z ostatnich moich filmików i przepisów wiecie, że przesiewamy mąkę po to, żeby ją napowietrzyć, żeby ona była bardziej puszysta, a tym samym lepsze ciasto. Dobrze, 4 szklanki przesiane. No to teraz dokładamy resztę składników. Najpierw musimy roztopić margarynę z dodatkami. Już Wam pokażę. Do margaryny dodamy sobie 1,5 szklanki cukru. Jak widzicie, ja wykorzystuję cukier trzcinowy, ale oczywiście można go zastąpić zwykłym cukrem białym. No, myślę, że tyle wystarczy, bo jeszcze dodamy miodu, więc będzie chyba wyjątkowo słodkie. Dobrze, tu nam się ładnie wszystko topi, łączy. Do tego dodamy sobie ten pyszny miód akacjowy. Dobra. Teraz dodamy 2 opakowania tej przyprawy do piernika. Jeden i drugi. Koniecznie zwróćcie uwagę na skład takiej przyprawy do piernika, ponieważ niektóre z nich zawierają cukier. Ja akurat kupuję taką, która cukru nie zawiera. 2 łyżeczki cynamonu. Raz i dwa. Jak tutaj pachnie. No i teraz nam się to wszystko połączy, cukier się roztopi, margaryna i znowu powstanie taka masa.
Oczywiście zostawimy ją później do wystudzenia. Kiedy margaryna nam się topi, łączy się z wszystkimi składnikami. W tym czasie możemy zająć się spokojnie jajkami. Musimy je rozdzielić osobno białka, które będziemy ubijać, i osobno żółtka, które razem z masą trafią też do naszej mąki. Także do dzieła. A i jeszcze jeden z ważnych składników naszej masy, 2 łyżeczki kakao. No dobra, jedna taka, druga bardziej płaska. Pięknie to już wygląda, dobrze, wracam do jajek. Dobrze, jeszcze troszeczkę mi zostało. Oczywiście w tym czasie musimy kątem oka zerkać na naszą masę, żeby spokojnie nam się topiła, ale nic się nie przypaliło, no bo niestety wtedy już piernik nie będzie smaczny. Masa już prawie gotowa. Jeszcze musi troszeczkę się tutaj zagotować. W tym czasie dodamy sobie jednak do masy jeszcze odrobinę wanilii, takiej z prawdziwego zdarzenia. Rozcinamy i wydobywamy sobie, o, popatrzcie, jakie śliczne. I od razu do naszej masy. Ponownie sobie zagotujemy masę. No i do takiej gotującej się masy dodamy sobie teraz, o, troszeczkę damy mocniejszą. Zwiększymy moc. O, już się nam ładnie gotuje, uwaga. No i teraz dodamy sobie takie dwie śmietanki. Ja mam śmietanki 30, tylko takie się dodaje. O, proszę, proszę. Druga śmietanka. Uhuhu. No i teraz delikatnie łączymy składniki i zagotowujemy. Troszeczkę teraz możemy sobie zwiększyć moc. Po zagotowaniu tej naszej masy ze śmietankami zostawiamy masę do wystudzenia. No i będziemy już ją łączyć finalnie z mąką, żółtkami, ubitymi białkami. Powstanie nam pyszna masa piernikowa. A, i jeszcze dodamy sody. Wiecie, że soda, w moim przypadku tutaj w tym przepisie soda zastępuje proszek do pieczenia, więc spokojnie można sobie zastąpić sodę proszkiem, aczkolwiek ja mam wypróbowany już przepis z sodą, także pokazuję sodę. O, zobaczcie, jak się ładnie połączyło. Teraz tylko wystarczy, że troszeczkę pobulgoczę. Odstawiamy. Teraz wystudzimy sobie naszą masę. O. No a my zabieramy się za resztę ciasta.
Pycha. Wracamy, masa przestudzona. W trakcie tego, jak będziemy robić sobie nasze ciasto, to sparzymy sobie orzechy wrzątkiem, tak aby później je móc ładnie prażyć w piekarniku. Dobrze, na chwileczkę. I delikatnie jeszcze sparzymy pozostałą część bakali, czyli rodzynki, daktyle i figi. Króciutko i od razu odcedzamy nasze daktyle, rodzynki. A teraz zabieramy się za orzeszki. Dzięki temu orzechy nie będą gorzkie, a jeszcze jak dodatkowo je uprażymy, będą smaczne i chrupiące i wydobędziemy ten taki smaczek orzechowy. Przygotuję sobie piekarnik, przełożę wysuszone orzechy, uprażę i w tym czasie już robię ciasto. Teraz troszeczkę obierzemy sobie migdały ze skórki, a w komentarzu koniecznie dajcie mi znać, co wy pieczecie na święta, co jest waszym ulubionym ciastem świątecznym, oprócz na przykład makówek u nas. Właśnie jest ten piernik, a niektórzy jeszcze robią może coś innego, także piszcie w komentarzach. Może macie jakiś fajny przepis na pyszny sernik, prosty, sprawdzony, to koniecznie napiszcie. No i tak przygotowane orzeszki wkładamy do piekarnika nastawionego na 180-185 stopni na około 10 minut. Orzeszki gotowe. Pięknie się podprażyły. Oczywiście muszą troszeczkę przestygnąć, a my zabieramy się za ciasto. Do przygotowanej wcześniej mąki, jak widzieliście, przesiałam ją. Dodajemy 2 łyżeczki sody. Troszeczkę przemieszamy już sodę z mąką, żeby równomiernie nam się rozprowadziła. Resztę dokończy robot. Do tego wlewamy naszą masę. Ja Wam pokażę. Ona się wystudziła, ale zobaczcie, jak zgęstniała. Zrobił się taki budyń nawet, ja bym powiedziała. Wlewamy to teraz do mąki. O, proszę. Ale pychota. Wyskrobiemy, wyskrobiemy, bo to wszystko bardzo pyszne. Dobrze. Mamy to. I na koniec dołożymy jajka. Właściwie żółtka. I to też już wiecie. I resztę zrobi za nas robot. Misa zamontowana. No to wyrabiamy nasze ciasto. Najpierw powolutku ruszamy. Tak. Ciasto nam się pięknie wyrabia, a my za chwilę zabieramy się za ubijanie białek na pianę. Pamiętajcie, dwie rzeczy. Białka powinny być w temperaturze pokojowej, a druga sprawa, dodajemy szczyptę soli, żeby nam się fajna piana ubiła. No i zróbmy to od razu.
Jak nam się ciasto wyrobi tutaj, odłożymy je, ubijemy pianę z białek i wtedy wszystko razem połączymy. W tym czasie przygotuję sobie już blachę do pieczenia. Poszatkujemy sobie troszeczkę nasze orzeszki. One wtedy, no wiecie, nie będą zbyt inwazyjne dla podniebienia. Nie za drobne kawałki, przynajmniej my tak lubimy, żeby te orzeszki nie były aż tak bardzo, no wiecie, rozdrobnione. Natomiast jeżeli ktoś lubi, no to śmiało może włożyć do blendera i po prostu przeszatkować sobie tak blenderem. Myślę, że gotowe. Wrzucimy teraz nasze orzeszki do masy. I teraz jeszcze troszeczkę poszatkujemy resztę bakali, czyli rodzynki, daktyle i figi. Oczywiście ilość dodanych bakali zależy też od Waszych własnych upodobań. Jeżeli ktoś lubi, to dodaje więcej, inne. Jeżeli ktoś nie lubi, dodaje mniej albo w ogóle. My lubimy bakalie, tak że u nas pojawia się trochę tego. I to też daje taki dobry smaczek. I dokładamy pozostałe bakalie poszatkowane do naszej masy. Całość krótko mieszamy i za chwilę zajmujemy się ubijaniem piany z białek. Popatrzcie, jak wygląda masa. Zaraz ją przełożę do większej misy, którą już mam przygotowaną. I w tym czasie ubijemy sobie pianę z białek. Pamiętajcie, szczypta soli i temperatura pokojowa. I piana ubita. Zobaczcie, już nie będę ryzykować, żeby wiecie dalej, ale powinno być dobrze. Ubita, ubita, <laughs> bo nie wypada. I teraz przekładamy ją do naszej masy i delikatnie mieszamy. Wow, ale super się ubiła. Nie wiem, czy wystarczy mi ta blaszka, tak szczerze powiem. Zobaczcie, taki kwadracik. Jakby co, to mam przygotowaną keksówkę w zanadrzu. Zobaczymy, czy będzie potrzebna. No i teraz delikatnie, takimi, wiecie, ruchami jakby zagarniającymi, tak, zagarniamy do wewnątrz tą pianę. No i łączymy z ciastem. Troszeczkę nam to teraz zajmie czasu, musimy porządnie to tak wymieszać, ale wiecie, nie agresywnie. No i pamiętamy, żeby w tym czasie już mieć przygotowany piekarnik rozgrzany do 180 stopni. No i wkładamy gdzieś mniej więcej na 45-50 minut, to też zależy, wiecie, od piekarnika. Ja tu muszę uważać, bo mam nowy piekarnik. Nie do końca jeszcze taki przeze mnie wypróbowany, dlatego będę sprawdzać. No i zobaczcie, teraz mogę troszeczkę przyspieszyć. I tak to mniej więcej wygląda. Masa gotowa i wlewamy do foremki. Forma włożona Papierem do pieczenia. Nie za dużo, bo ciasto nam troszeczkę urośnie. Jeszcze ciutkę. Chyba wystarczy. Keksówkę też wykorzystam, jak widzę, bo zostało mi jeszcze połowa. I do piekarnika na 180 stopni. Tak jak mówiłam, 45-50 minut w zależności od tego, jaką macie formę, czy kwadratową, czy keksówkę. No i też od możliwości waszego piekarnika. Ja też tu na pewno będę uważała. No i ciasto gotowe. Nasz pierniczek, przynajmniej to górne. O, zobaczcie, już Wam pokażę. Bzyk. O, ten dolny wyrósł, ale musi jeszcze zostać. Przedłużę mu czas, bo wiecie, tamten... Okej, ta keksówka miała troszeczkę w sobie więcej ciasta, no jaśniej. Miała więcej ciasta, więc musi dłużej postać. Ja swoje ciasto zawsze sprawdzam patyczkami. Akurat tutaj nie mam takiego dużego patyczka długiego typu do szaszłyków, ale radzę sobie tym, co mam. Wbiłam, wyciągam te z palca suche. Także powinno być dobre. Keksówka zostaje na dłużej, ponieważ tego ciasta było więcej i ono jest troszeczkę takie no, w mniejszej przestrzeni, a wysokie. Także muszę jeszcze pilnować. Za chwilę będę, jak przestygnie mi to ciasto, będę przygotowywała polewę. Pierniki pięknie wyrosły, już są ostudzone. Tutaj mam przyprażone płatki migdałów, którymi posypię wierzch pierników, a tu mam przygotowaną już gorzką czekoladę pokruszoną, gotową do kąpieli wodnej. Do rozpuszczonej czekolady dodam kremówkę, śmietankę 30, no i powstanie fajna polewa. Czekolada roztopiona, dodajemy teraz śmietankę 30. Mieszamy. No i polewa jest gotowa. Zobaczcie, jaka ładna masa nam powstała z połączenia gorzkiej czekolady i śmietanki 30. Myślę, że już wystarczy. I co, jedziemy. Zrobię to, wiecie, tak łopatologicznie, ale myślę, że tak będzie najładniej. Dzięki polewie czekoladowej piernik też zatrzyma swoją taką wilgotność. Myślę, że wystarczy. No i teraz czas na dekorowanie. Uwaga, posypiemy sobie ładnie migdałami. Migdały sprażone są smaczniejsze, bardziej kruche. No pięknie. Myślę, że wystarczy. Minimalizm jest najlepszy. Oczywiście można tutaj popłynąć, jeżeli chodzi o dekorowanie, ale myślę, że taki sposób i to wykonanie też jest dobre. I teraz ten piernik dekorujemy, czyli po prostu posypiemy troszeczkę migdałami. I voilà! Pierniki już w pełni gotowe. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Życzę Wam wspaniałych, spokojnych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak smakował piernik, to wpadajcie na kanał Marzena i Marek. Myślę, że tam znajdziecie opinię Marka. Także jeszcze raz wesołych świąt i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!